Piękny wrzesień za mną, wspaniałe zaczytanie, moc nowych, wyjątkowych wyzwań. Zapraszam Was na podsumowanie września. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Wrzesień był miesiącem zapracowanym, intensywnym, zaczytanym, ale także dość wymagającym, również pod względem zdrowotnym, dlatego że się rozchorowałam, jeśli pamiętacie, ale również wymagającym pod względem wyzwań literackich. Po pierwsze napisałam moją pierwszą recenzję dla portalu geostrategicznego doktora Jacka Bartosiaka, czyli dla Strategy and Future, w której opowiadałam o powieści, wyjątkowej powieści Wiesława Helaka Nad Zbruczem. Zapraszam Was do lektury, link do tej recenzji znajdziecie w opisie pod filmem. A już następna recenzja dla portalu Strategy and Future pisze się intensywnie i będę w niej opowiadać o Dolinie Issy Czesława Miłosza. Po drugie, spędziłam we wrześniu 3 znakomite dni w znamienitym towarzystwie w mojej rodzinnej Ustce. Razem ze mną knuli i spiskowali pisarka Aneta Jadowska, Marcin Okoniewski, którego znacie jako Okonia w sieci, a także dwie cudowne dziewczyny Gabi i Marta z wydawnictwa Sine Qua Non. Efekty naszego knowania poznacie już na dniach i jeszcze w tym miesiącu. A teraz wreszcie przechodzimy do podsumowania. Przed Wami top 6 moich ulubionych książek zeszłego miesiąca, ulubionych książek września, jak również to, co lubicie najbardziej, czyli book haul i zdobycze książkowe. I zaczynamy od 6 wyjątkowych książek, które przeczytałam we wrześniu, czyli top 6 miesiąca. I najpiękniejszą powieścią, jaką czytałam we wrześniu, najpiękniejszą powieścią, jaką czytałam od bardzo, bardzo długiego czasu, jedną z najpiękniejszych w ogóle jest Nad Zbruczem Wiesława Helaka. To jest mój nowy, duży book, naprawdę duży book. I takie powieści jak Nad Zbruczem przypominają mi klasyczne dzieła literatury polskiej. To proza zjawiskowa, napisana językiem onieśmielającym wręcz, hipnotyzującym. Wiesław Helak zabiera nas na dawną granicę Rzeczpospolitej, by tam snuć opowieść o końcu ziemiaństwa, ale również o bezlitosnej historii i o rzece, która obserwuje dzieje pewnego rodu. Ta historia jest niesamowicie piękna, serdecznie Wam polecam. Więcej możecie znaleźć właśnie na portalu Strategy and Future, link znajdziecie zarówno na blogu, jak i w opisie pod filmem. Kolejną piękną książką września był Horyzont Jakuba Małeckiego. I Jakub Małecki znowu to zrobił, wzruszył mnie do łez, poruszył całkowicie emocjonalnie. Rozłożył mnie na łopatki pięknem i prostotą swojej prozy, tym jego swoistym minimalizmem i tym samym znów udowodnił mi, dlaczego jest jednym z moich najulubieńszych współczesnych polskich pisarzy. Horyzont to opowieść o samotności, o poszukiwaniu ukojenia, jak również o próbie wybaczenia tak sobie, jak i innym. Jak dotąd jest to najlepsza polska powieść wydana właśnie w tym roku, do tej pory. Kolejną świetną powieścią we wrześniu był Sekret Antykwariusza Pawła Jaszczuka i słuchajcie, tego antykwariusza to wy wcale nie chcecie spotkać na swojej drodze. Bo spotkanie z Piotrem Stockim, naszym antykwariuszem właśnie, jest jak spotkanie z Patrickiem Batemanem z American Psycho. Albo jak przejażdżka z szeryfem Lufordem z Morderca we mnie. To moim zdaniem jest jeden z najciekawszych antybohaterów literatury współczesnej popularnej właśnie I naprawdę warto go poznać. Kolejny tytuł września to Łańcuch Adriana McKinty. Jest to arcydiabelnie ciekawy i świetnie skonstruowany dreszczowiec. On wciąga w labirynt ciemności i jednocześnie wykorzystuje ten najbardziej pierwotny strach, strach rodzica o życie swojego dziecka. Pokazuje, jak daleko jest w stanie posunąć się rodzic, jak głęboko w kręgi piekła jest gotów zejść, by go chronić. I o tym właśnie jest ta historia, a na dokładkę mamy tutaj nawiązania do Lovecrafta, więc nie wiem, czego chcieć więcej. Kolejną wyjątkową powieścią była One płoną jaśniej Shobhy Rao, bo są takie miejsca na świecie, gdzie urodzić się dziewczynką jest przekleństwem, jest prawdziwą skazą, jest czymś, co naznacza na całe życie. Takim miejscem właśnie są Indie. I takie Indie, takie mroczne Indie pokazuje Shobha Rao w swojej powieści. To jest historia dwóch dziewcząt, właśnie takich przeklętych dziewcząt, tylko wyłącznie dlatego, że są dziewczynkami i urodziły się w takiej kaście, a nie innej. I powiem Wam, że niektóre obrazy z tej powieści nie da się wyrzucić z głowy. Kolory zła czerwień Małgorzaty Oliwii Sobczak. To kryminał z krwi i kości, jednocześnie jedna z najlepszych współczesnych opowieści o zbrodni, która zachwyca kontrastami. Akcja rozgrywa się w Sopocie, a w zasadzie w moim Trójmieście, więc dość bliziutko tutaj mnie. Mamy ciało dzisiaj i mamy ciało z przeszłości, wszystko to w jakiś sposób jest powiązane. Ta książka i te zbrodnie absolutnie zadziałały na moją wyobraźnię, a do tego styl Małgorzaty Oliwii Sobczak jest wyjątkowy. Właśnie te kontrasty, o których opowiadałam w recenzji zresztą. Link do recenzji Nad Zbruczem znajdziecie w opisie pod filmem i na blogu, a resztę recenzji znajdziecie zarówno tutaj na kanale, jak i na blogu też, więc szukajcie i czytajcie. A teraz, kochani, czas na to, co lubicie najbardziej, na co czekacie najbardziej, co tygryski książkowe lubią najbardziej, czyli book haul, zdobycze książkowe. W zeszłym miesiącu zaopatrzyłam się w kilka wyjątkowych książek, jak również robiliśmy wspólnie zakupy razem z Kubą, dlatego z przyjemnością Wam teraz wszystko pokażę. I zacznijmy od książki od wydawnictwa Cyranka, czyli Chciałbym, żeby dzisiaj coś się wydarzyło, Tomasza Nalewajka. I to jest, kochani, opowieść o życiu mężczyzny, którego życie po prostu rozpada się na kawałki. Opowieść o popadaniu w alkoholizm, o alkoholowych transach, o tym, jak rozpada się życie wokół człowieka, a on tego nie widzi, a nawet jak widzi, to sam nie potrafi z tego wyjść, sam nie potrafi się pozbierać. Wydaje mi się, że będzie to powieść naprawdę rozpaczliwa, bardzo emocjonalna i zaglądająca właśnie głęboko w ten problem. Jestem ogromnie tej powieści ciekawa. A teraz 4 książki, które otrzymałam od księgarni internetowej, która dopiero niedługo otworzy swoje progi, czyli od Inverso. I od razu Wam zdradzę, że dla tej księgarni napisałam również 3 felietony, które pojawią się właśnie na jej łamach, na ich stronach, niedługo, kiedy tylko się otworzą. I pierwszą książką, którą od nich otrzymałam, jest Stephen King i jego Cmentarz dla zwierzaków.
No i tutaj mamy cmentarz dla zwierzaków, nie cmentarz zwierząt z tymi błędami, więc raczej wszystko jest bardziej jasne. To jest to nowe wydanie, wydanie filmowe i powiem Wam, że oglądałam, słuchajcie, film w ogóle, bo zapomniałam Wam powiedzieć. I nie zrobił na mnie aż takiego wrażenia jak książka, nie zrobił na mnie takiego wrażenia jak poprzednia ekranizacja, ale jest to dobry horror, taki właśnie na jeden raz. No a książkę niezmiennie polecam, bo jest rewelacyjna i to jest jedna z moich najulubieńszych powieści Stephena Kinga i tutaj udowadnia właśnie, że jest królem horroru. David Lagercrantz i Ta, która musi umrzeć, czyli chyba szósty tom sagi Millennium, a raczej trzeci tom tej nowej sagi Millennium, która kontynuuje dzieło Stiga Larssona właśnie. Czytałam trzy pierwsze tomy Stiga Larssona i były niesamowite, były rewelacyjne, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o Davida Lagercrantza, to no mam pewne wahania. Nie wiem, czy czytać, dlatego że no to już nie będzie Stieg Larsson przecież, to już nie będzie ta północna ciemność, to okrucieństwo, które kryje się w ludzkiej duszy. Niemniej mamy tutaj oczywiście naszą ulubioną zacięłam się na chwilę, słuchajcie, Lisbeth Salander, prawie że zapomniałam, że Lisbeth Salander. Mamy tu ulubioną Lisbeth Salander, no i kontynuuje się jej historia. I nie wiem, czy z tym tomem nie kończy się. Jeżeli czytaliście już ten tom albo te tomy Davida Lagercrantza, dawajcie mi znać, czy warto czytać. Pamiętacie czwartą małpę? To teraz mamy piątą ofiarę J.D. Barkera, czyli kontynuację właśnie tamtej historii. Jestem niesamowicie ciekawa, bo szykuje się kolejny fenomenalny dreszczowiec. Jak dobrze wiecie, Czwarta małpa była jedną z najlepszych powieści zeszłego roku. I tutaj jestem bardzo ciekawa, czy ta kontynuacja również, no, ma ten klimat. No i o czym w ogóle jest, bo słuchajcie, nawet nie czytałam opisu, żeby sobie niczego nie zdradzić na wszelki wypadek. I na koniec historia, która przyciągnęła mnie swoją prostotą, tak mnie urzekła, dlatego że to jest 5 toastów Hannigana, Anne Griffin i jest to historia jednej nocy i opowieść o całym życiu. Taki jest właśnie tutaj podtytuł. I to jest historia człowieka, który zamawia 5 drinków w barze. 84-letni Maurice Hannigan przy każdym z nich wznosi toast za najważniejsze osoby w swoim życiu i o nich opowiada. Ta historia jawi mi się jako taka melancholijna, nostalgiczna, trochę takie pożegnanie z życiem i z tymi, których kochaliśmy. No i nasze własne pożegnanie. Dawajcie mi znać, czy słyszeliście o tej książce, czy czytaliście już ją może. Też jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszych wrażeń. No i czy chcielibyście o niej usłyszeć. A teraz na koniec trzy książki historyczne, które zakupiliśmy razem z Kubą, a którymi również chcielibyśmy się pochwalić, ale pochwalę się tutaj ja. I pierwszym takim tytułem jest Samozwaniec, tom pierwszy Jacka Komudy i jest to seria Orły na Kremlu. Jestem ogromnie ciekawa tej powieści, dlatego że niby to jest powieść fantastyczna, ale ma bardzo, bardzo silny charakter historyczny. Rok 1605, polskie wojska wkraczają do Moskwy. Opowieść o największej awanturniczej wyprawie Polaków porównywalnej z podbojami hiszpańskich konkwistadorów, wyprawie po koronę carów Moskwy zwanej Trzecim Rzymem.
I to jest właśnie ta historia. Jestem ogromnie jej ciekawa, bo zapowiada się pysznie, batalistycznie, a tak lubię bardzo, bardzo. No i słuchajcie, jeszcze nigdy nie czytałam Jacka Komudy. Znacie jego twórczość? Również się podzielcie waszymi wrażeniami. I jeszcze więcej Jacka Komudy, czyli Westerplatte, czyli historia legendarnej już obrony naszego Westerplatte. Miało się bronić 12 godzin, wytrzymało 7 dni. Nic chyba tutaj więcej nie muszę dodawać. A na koniec książka, która już z żadną fikcją nie ma nic wspólnego, a mianowicie Polska 1939 roku, Pierwsi przeciw Hitlerowi Rogera Moorhouse'a. I tutaj właśnie brytyjski historyk całemu światu ukazuje, kto jako pierwszy zbuntował się przeciw Hitlerowi, kto jako pierwszy przeciwstawił mu się po prostu. O tej książce czytałam mnóstwo dobrego, to będzie fascynująca lektura. Polska 1939. I tak właśnie, kochani, prezentowały się zdobycze książkowe września. Dawajcie mi znać, które tytuły Was zaintrygowały, które się Wam spodobały, czy chcielibyście o którymś usłyszeć. No i również jestem ciekawa, co u Was, co tam wydarzyło się we wrześniu, co dobrego przeczytaliście, co mi polecacie, a może czego mi wcale nie polecacie. Piszcie, dawajcie znać. Po więcej oczywiście zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zajrzyjcie na książki na jesień, mój subiektywny wybór lektur idealnych na długie jesienne wieczory. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was, rozejrzyjcie się, rozgośćcie, mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!